A jeszcze chcielibyśmy wiedzieć, co się będzie działo poza tymi atrakcjami muzycznymi, bo przecież inauguracja to też wiele atrakcji takich zabawowych, konkursowych.
Tak jest.
Na co możemy liczyć?
No jak zawsze, jak zawsze. Słuchajcie, no wczoraj mieliśmy wręczenie pierwszych 50 biletów w naszej zabawie 50+ na Smoka. Wygrała szkoła ze Śremu. O tym właśnie mówiliśmy wczoraj, natomiast jeżeli chodzi o zabawę typowo na Smoku, też ogłaszaliśmy na naszym Facebooku, trwa zabawa Pokaż się na Smoku. Czyli przez cały sezon kibice mogą się ubierać w nasze barwy, przebierać, przystrajać i po 13 biegu trzech zwycięzców pojawi się na Telebimie. I do wygrania oczywiście atrakcyjne nagrody, za co serdecznie dziękujemy naszym sponsorom.
Czyli wy tak śledzicie troszeczkę tych swoich kibiców.
Śledzimy, tak, wysyłamy w teren naszych tutaj fotografów, oni wyławiają i przyznam się szczerze, próbowaliśmy już tej zabawy sezon temu i wyszło mega, bo kibice naprawdę przekonali się i z meczu na mecz było ich coraz więcej.
Mhm.
No i myślę, że to w jakiś sposób też ludzi przyciąga i jakoś tak identyfikuje z klubem, a o to nam przede wszystkim chodzi.
Są też ważne sprawy, o których trzeba powiedzieć, takie te techniczne. Jest z nami już teraz Rafał Dobrowolski z Fogo Unii Leszno.
Witam serdecznie.
Dzień dobry. Rafale, co musimy wiedzieć jako kibice, którzy chcieliby się wybrać na inaugurację sezonu na Stadion Smoczyka?
No ja już też tutaj te 2-3 dni przed meczem to już pełne podekscytowanie, ponieważ no, kolejny raz ta Ekstraliga startuje. Z najważniejszych rzeczy organizacyjnych bardzo prosimy kibiców, i to jest chyba najważniejsza informacja, aby wcześniej zakupili bilety, ponieważ wiemy, że tutaj w Lesznie mamy trochę tych robót drogowych na ulicach miasta Leszna, więc bardzo prosimy o to, żeby ten bilet zakupić wcześniej. Jest możliwość już przez internet od ubiegłego tygodnia kupienia wejściówki na niedzielny pojedynek. Dzisiaj, jutro i w sobotę również czynny jest sklep w Galerii Leszno. Zachęcamy.
Wejdę ci w słowo, wiemy, że bilety powoli upływają i jest ich coraz mniej, także zachęcamy.
Tak, na ten moment mogę powiedzieć, że już połowa stadionu jest zapełniona na ten niedzielny mecz. Co ważna też informacja, w niedzielę mamy niedzielę niehandlową. Bardzo prosimy zwrócić na to uwagę, ponieważ nie będzie możliwości zakupu biletu w naszym klubowym sklepie.
Tylko w kasach.
Oczywiście w kasach. Kasy będą czynne od godziny 12, więc tak jak wspominałem na wstępie, bardzo prosimy o to, aby te bilety kupić wcześniej.
Czy jakieś warunki dodatkowe, jakieś wejścia na stadion? Coś, o czym trzeba wiedzieć?
Wejście na stadion wzorem lat poprzednich, tutaj nie ma żadnych zmian, sektory nie uległy zmianie, wszystkie są rozmieszczone tak jak było to w zeszłym roku. Wejścia na stadion będą otwarte od godziny 14, więc będzie te 2 godziny takiego buforu, żeby na ten stadion wejść. Przypominam również, 15:45 to jest prezentacja, a 16 jest to już start do pierwszego biegu. Nie ma możliwości opóźnienia spotkania, ponieważ są to obostrzenia telewizji NC+ i PG Ekstraligi.
Czyli transmisja musi ruszyć tak jak trzeba. Jeśli chodzi o parkingi, tak jak zwykle, wszystko będzie funkcjonować.
Tak, parkingi będą zlokalizowane na ulicy Strzeleckiej, czyli tam Na tym plancie naprzeciwko alejki. Również ulica 17 stycznia, parkowanie skośne na całej długości. No od ulicy Strzeleckiej to jest problem, bo od Lipowej nie wjedziemy, wiadomo, że tam jeszcze ta nawierzchnia asfaltowa nie jest położona, więc tam będziemy musieli albo kibice przyjezdni ze strony, nie wiem, Wschowy, Głogowa, to najlepiej objechać to wszystko eską przez Zaborowo, tak będzie najsprawniej. No i wszystko wzorem lat poprzednich, czy parkingi, czy dojazdy, ale tak jak mówię, wcześniej proszę się wybrać, żeby później nie mieć niepotrzebnych nerwów przed pierwszym meczem.
Jeszcze tylko takie pytanie, właściwie trochę z boku, ponieważ no, Jarka Hampela nie będzie. Jak u Jarka to wygląda w tej chwili, cała ta sprawa rehabilitacji czy też leczenia? Czego się możemy spodziewać? Jakiego terminu?
Jarek, o terminie to może za chwilę, ale Jarek jeszcze po tym upadku przebywał jeden dzień w szpitalu w Ostrowie. Teraz są czynione starania, aby albo był jakiś zabieg przeprowadzony w Warszawie, w sprawdzonej klinice, gdzie już wcześniej Jarek miał do czynienia z lekarzami podczas kontuzjowanej nogi, bądź wyjazd też na Wyspy Brytyjskie doktora Simpsona, gdzie ma być zespolenie tej łopatki. No to nie jest obojczyk, łopatka to jest poważniejsza sprawa, więc tak wstępnie wiemy, że no te 4-6 tygodni na pewno to będzie trwało, ale tak jak Piotr Baron zapowiadał, jeżeli Jarek będzie zdrowy, dopiero wtedy wróci do składu, nic na siłę, mamy zawodników, mamy wspaniałych juniorów, którzy mogą go godnie zastąpić, więc tutaj nie ma żadnej presji na Jarku Hampelu.
Mhm. Dobrze. Wiemy i życzymy, wiemy wszystko już teraz na ten temat i życzymy Jarkowi jak najszybszego powrotu do zdrowia i bezpiecznego powrotu na tor. Odnośnie biletów jeszcze, bo dostaliśmy tutaj dla naszych słuchaczy kilka sztuk tych biletów. Może jakiś konkurs.
A może?
A może zrobimy, tak?
Pewnie, że tak.
Co proponujesz, Aneto?
No nie wiem, może jakieś pytania związane właśnie z tym projektem?
Z projektem Ognistej Unii, tak?
Też.
Dobrze.
Przynajmniej jedno.
No to czekamy.
Później Rafał wymyśli co.
A ja drugie wymyślę, no.
Ile biletów rozdajemy? Teraz dwa?
Dzisiaj 3.
Trzy. Zapraszamy w takim razie pod numer 65 529 55 29. Czy ktoś już jest?
Już chyba ktoś jest.
Halo?
Halo, dzień dobry. Witamy na antenie Radia Elka. Kto po drugiej stronie?
Leszek
Leszku. Z jakiej miejscowości?
z Leszna.
Z Leszna. Leszku, jeśli interesujesz się Unią i Ognistą Unią, to pewnie doskonale będziesz wiedział, jaka jest odpowiedź na nasze pytanie. Nowy utwór Ognia dla Unii to jest który utwór zespołu Ogień dla Fogo Unii Leszno?
Z tego, co wiem, to chyba będzie drugi.
Tadam!
Tak jest, to jest drugi utwór.
Brawo!
Także Leszku, zapraszamy cię gorąco. Siedziba Radia Elka przy Sienkiewicza 30A. Bilet na to najbliższe inauguracyjne spotkanie czeka na ciebie. Pozdrawiamy, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Do usłyszenia. Zapraszamy kolejną osobę. Rafał ma teraz pytanie pewnie o wiele trudniejsze. 65 529 55 29. Mamy słuchacza. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witamy. Kto do nas się dodzwonił?
Dominik.
Dominiku z miejscowości?
Leszno.
Jesteś gotowy na trudne pytanie?
No trudne, raczej tak.
Oddaję cię w takim razie w ręce Rafała.
Panie Dominiku, no pytanie będzie trudniejsze.
Może pan pomylić się o 50 miejsc. Jaką pojemność ma stadion imienia Alfreda Smoczyka?
18 tysięcy.
No niestety nie.
Nie. Czekamy zatem na kolejnego słuchacza. Trudne pytanie tu, Rafale, mogłeś trochę prostsze wymyślić. Na przykład ilu zawodników z podstawowego składu nie pojedzie na inauguracji.
Zaraz zrobimy tolerancję większą.
Proszę bardzo, jest już kolejny słuchacz. Halo?
Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kto po drugiej stronie?
Mikołaj.
Skąd?
Leszno.
Mikołaju, na to samo pytanie czekamy na odpowiedź. Jaka jest pojemność stadionu Alfreda Smoczyka w Lesznie?
A to już będzie tolerancja 200 miejsc.
Tak jest.
Będę strzelał 12,5 tysiąca.
Niestety jeszcze się nie zmieściliśmy się.
Niestety nie, ale dałem pytanie.
Zapraszamy kolejną osobę. 65 529 55 29. Czy jest ktoś? Czy jest słuchacz?
Halo?
Dzień dobry, witamy gorąco. Kogo?
Przemek z Leszna.
Przemek z Leszna. Jaka pojemność stadionu Smoczyka obecnie w Lesznie?
O ile można się pomylić?
O 200 miejsc.
16 tysięcy.
No i był pan blisko, ale nie ma tolerancji.
Nie ma tolerancji jeszcze tej. To już wiemy, że około 16 tysięcy. To szybciutko. 65 529 55 29. Kolejna osoba jak strzeli, to już chyba będzie dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Kto tam po drugiej stronie?
Dawid.
Dawidzie, skąd?
Leszno.
No i strzelamy teraz. Albo 15 tysięcy nie.
15 tysięcy.
Idziemy nie w tę stronę. Trudne pytanie.
Chyba już mi nie dadzą zadawać pytań dla kibiców.
Jeszcze jedna osoba, myślę, i zaliczymy chyba teraz.
Może zwiększymy tolerancję.
Proszę bardzo, dzień dobry.
300 tolerancja.
Dzień dobry.
Halo?
Halo, witamy.
Witam.
Kto po drugiej stronie?
Piotr.
Piotrze, skąd?
Z Leszna.
Leszno nam się tutaj dozwania. Jaka jest pojemność stadionu Smoczyka?
16 700.
No proszę bardzo, pomyliłeś się o
Brawo.
Brawo, fanfary.
60 miejsc tylko. 16 760 Rafał zapisał mi tutaj, ja teraz też już będę wiedział i ty będziesz wiedział i pozostali kibice Fogo Unii Leszno. Bilet czeka na ciebie w naszej redakcji przy Sienkiewicza 30A w Lesznie. Już dzisiaj możesz go odebrać. Gratulujemy.
Okej, dzięki.
Wszystkiego dobrego. No i oczywiście pięknego meczu życzymy. Jeszcze jedno pytanie by się przydało. Mamy 3 bilety.
No to już teraz łatwiejsze zadam.
Tak?
Nie, to już może Grzegorz wymyśl, bo <laughs> zabieramy mikrofon Rafałowi.
Ja mam wymyślić teraz? Dobrze, nie, Rafał wymyśli prostsze pytanie. Prosimy 65 529 55 29. Ostatnia szansa na wygranie biletu dzisiaj. Dzień dobry.
Halo?
Witamy gorąco na antenie Radia Elka. Kogo?
Makowski Bartosz.
Makowski Bartosz. Bartoszu, drogi, jaka jest twoja propozycja na wynik meczu? Jak się zakończy ta inauguracja?
50-40 dla Unii Leszno.
Dla Unii Leszno. To teraz pytanie bardzo łatwe od Rafała dla ciebie.
Tak jest, teraz łatwiejsze. O który tytuł mistrza Polski z rzędu będzie w tym sezonie walczyć Fogo Unia Leszno?
O trzeci.
Doskonale.
Wyśmienicie.
No proszę bardzo. I nasze bilety czekają.
Teraz nam sprawnie poszło.
Znaczy bilet dla ciebie oczywiście czeka w redakcji Radia Elka Sienkiewicza 30. A dzisiaj już możesz za chwilę nawet się zgłosić po ten bilet. Zapraszamy bardzo gorąco i dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego. No to co, wiemy wszystko. Wiemy, kiedy Ognista Unia wystartuje, wiemy, kiedy Fogo Unia wystartuje, wiemy, co trzeba zrobić, jak zakupić bilety jeszcze. Czy coś ważnego jeszcze nam zostało, czy to wszystko?
Jeszcze chcieliśmy tylko przypomnieć, że jutro o 11:15 kolejni goście już o tematyce sportowej, Piotrek Baron i na pewno jakiś zawodnik. Także serdecznie zapraszam przed radio odbiorniki jutro o 11:15.
Zapraszamy kibiców. Bardzo dziękuję. Aneta Nowak i Rafał Dobrowolski z Fogo Unii Leszno, a także
Dziękujemy.
Dzięki.
Przemek Zakrzewski z Grupy Ogień byli naszymi gośćmi. Dziękuję.